Witajcie, zrobimy sobie parę działań na liczbach wymiernych. W tym wypadku mamy tutaj różne ułamki, liczby mieszane, liczby dziesiętne. Zaczniemy od podpunktu A. Jeżeli się przyjrzymy, osiem i cztery mają wspólną wielokrotność, którą jest osiem, więc wspólnym mianownikiem jest osiem. Zatem jedną ósmą możemy sobie przepisać. Natomiast tutaj po lewej stronie wiemy, żeby z czwórki zrobić ósemkę, trzeba pomnożyć ją razy dwa. Zatem nie możemy sobie mnożyć mianownika bezkarnie. Pamiętajmy, że musimy też pomnożyć liczbę. I wynik to jest sześć ósmych, jedna ósma, razem to siedem ósmych. Można to jeszcze też zrobić na jednej wspólnej kresce ułamkowej. Jak już znajdziemy ten wspólny mianownik, którym jest osiem, możemy to zapisać w ten sposób, że patrzymy tutaj i patrzymy tutaj. No dobra, to się wytnie. Okay. Przejdźmy do kolejnego zadania. W kolejnym zadaniu, jak, po, jak w poprzednim, mamy e, podobne mianowniki. Uwaga, że szóstka i trójka wspólną wielokrotność mają razem sześć, więc tego pierwszego ułamka nie musimy zmieniać, tylko ten drugi. Zatem mamy minus pięć do przepisania plus kreska ułamkowa jedna trzecia i razy dwa. Pamiętamy, że nie możemy sobie zmieniać mianownika tylko, więc musimy też zmienić. Zatem mamy minus pięć tych plus dwie szóste. Minus pięć plus dwa to jest minus trzy. W związku z tym, że mianownik był ten sam, przepisujemy. Możemy skrócić te wyrażenie i wyjdzie minus jedna druga. Skracamy oczywiście przez trzy. Voilà. Przejdźmy do następnego. Możemy zrobić bardzo podobnie do poprzednich. Po pierwsze, możemy potraktować liczby całkowite osobno i je dodać. Czyli dwa plus jeden to po prostu trzy. Plus jedna piąta plus trzy dziesiąte. Zobaczcie, jak teraz to łatwo wygląda. Te liczby mieszane rozbiliśmy na ułamki, liczby całkowite osobno i teraz możemy sobie zrobić takie działanie jak w poprzednich przykładach. dziesięć jest wielokrotnością piątki, więc wystarczy piątkę dostosować do tej dziesiątki. Dostosujmy. Zatem trzy przepisujemy plus kreska ułamkowa pięć razy dwa, jeden razy dwa plus trzy dziesiąte. Jakie to proste. trzy przepisujemy. Tu mamy dwie dziesiąte. dwie dziesiąte plus trzy dziesiąte to pięć dziesiątych. Na koniec możemy uprościć ten ułamek, skracając go przez pięć. Piątek w piątce jest jedna, piątek w dziesiątce są dwie. Równa się trzy i jedna druga. Przejdźmy dalej. Jeżeli mamy taką sytuację, że od liczby do liczby ujemnej dodajemy liczbę dodatnią, możemy to po pierwsze zapisać sobie w ten sposób, że to będzie zero przecinek siedemdziesiąt pięć minus jeden przecinek dwa. Jeżeli nadal wydaje Wam się to trudne, to proponuję zastanowić się nad tym odejmowaniem. Można sobie znak minus wyciągnąć przed nawias. Dlaczego? Bo gdy od mniejszej liczby odejmiemy większą, wynik będzie na minusie. I teraz można to zrobić w ten sposób. Jeżeli ten znak minus jest z przodu, to można zamienić znaki wewnątrz nawiasu naprzeciw. I może w ten sposób będzie to dla Was łatwiejsze, żeby to zrobić na liczbach dziesiętnych. Zatem jeżeli od jeden przecinek dwadzieścia odejmiemy zero przecinek siedemdziesiąt pięć, to wynik wyjdzie nam na pewno na minusie, bo to jest ten minus z przodu działania. I tutaj wyjdzie dwadzieścia pięć, zero czterdzieści pięć. Ewentualnie, jeżeli Wam sprawiają problemy liczby dziesiętne, możecie sobie zamienić te liczby na ułamki. Na przykład minus jeden przecinek dwa to jest minus sześć piątych. Oczywiście po skróceniu to jest minus dwanaście dziesiątych, jeżeli chcecie od razu zamieniać. Plus zero przecinek siedemdziesiąt pięć to są trzy czwarte. Może tak Wam będzie łatwiej. Wspólnym mianownikiem piątki i czwórki jest dwadzieścia. Zatem tu musimy pomnożyć razy cztery, a tu razy pięć, czyli minus sześć razy cztery przez pięć razy cztery plus trzy razy pięć przez cztery razy pięć.
się minus dwadzieścia cztery dwudzieste plus piętnaście równa się minus dwadzieścia cztery plus piętnaście to jest minus dziewięć. Mianownik przepisujemy. Co wy na to? Mamy dwa sposoby na rozwiązanie takich zadań. Równa się. Popatrzmy tutaj. Dwunastka jest wielokrotnością czwórki, więc wystarczy dostosować tę drugą liczbę. Pamiętajmy też, jak mamy taki zapis plus, minus, to możemy to zapisać jako siedem dwunastych minus jedna czwarta. Możemy zrobić z tego po prostu zwykłe odejmowanie. Czyli mamy siedem dwunastych minus, w mianowniku mamy cztery razy trzy i dwanaście, a u góry mamy trzy, czyli jeden razy trzy. Zatem siedem dwunastych odjąć trzy dwunaste to są cztery dwunaste. Ten ułamek można skrócić przez cztery. Tutaj wyjdzie jeden, a tu trzy. Zatem wynik to jedna trzecia. Na koniec mamy znów liczby mieszane. E, proponuję tym razem zamienić je na ułamki niewłaściwe. Zatem równa się minus siedem drugi plus jedenaście czwartych. To zrobiłem. Mnożymy dwa razy trzy, dodajemy jeden. dwa razy trzy to sześć, plus jeden to siedem. dwa razy cztery to osiem, plus trzy to jedenaście. Okay? Równa się. Wspólnym mianownikiem będzie czwórka, zatem będzie minus dwa razy dwa w mianowniku, a tutaj siedem razy dwa w liczniku, plus jedenaście czwartych. Jeżeli od większej liczby na minusie, większej wartości bezwzględnej, a odejmujemy mniejszą, możemy to zapisać jako takie odejmowanie, czyli czternaście czwartych minus jedenaście czwartych. Czyli robimy odejmowanie, a wynik zapisujemy na minus. Równa się czternaście minus jedenaście to jest trzy czwarte. No i nie zapominamy o minusie. Dzięki za oglądanie.